Dzień dobry, moi kochani, rybki moje kochane. E, co tam u was, co tam u was? E, wracam w te pędy do was z kolejnym tematem. Dzisiaj, moi drodzy, temat niecierpiący zwłoki. Temat pięć G. Moi drodzy, zajmiemy się tematem pięć G. A <clears throat> żeby było śmieszniej, nie nagrywam w cztery K. Niemniej, moi drodzy, zupełnie już powinniście troszeczkę wiedzieć, jaką, że tak powiem, mam taką ogólną narrację co do ludzi, nie? No, że ludzie to generalnie idioci. No. Tak w skrócie można tą narrację, że tak powiem, podsumować. No i teraz tak. I teraz uwaga. Historia ma się tak. Masz ty pięć G płoną. Kurwa, ludzie są przerażeni, boją się, bo będzie rak, bo będzie panie, będzie dupa. Oczywiście nikt sobie nie zdaje sprawy, że to promieniowanie tam nie jest jonizujące i tamtego i tam. Ja wam tych pierdół takich, takich czysto naukowych nie będę mówił, bo kto mi będzie wierzył. Ale ja wychodzę z teorią, że uważam, że antyszczepionkowcy i pięć G-owcy, anty pięć G-owcy e, załatwią się sami. I teraz uwaga. Historia ma się tak, mianowicie, jeżeli jest tak, że pięć G zabija ludzi, powoduje raka, powoduje to, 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 to. Trzeba pamiętać, że również e, nasz mózg, jeżeli, że tak powiem, bardzo intensywnie w coś tam wierzy, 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 no to ma taką tendencję do tego, że jednak jakoś tam pewne historie się wydarzają i, i można sobie, że tak powiem, wmówić chorobę, czuć się gorzej, no po prostu e, pierdyknąć w kalendarz. Zatem historia tego jest dosyć prosta. Anty pięć G i antyszczepionkowcy w momencie, w którym wchodzi e, anty pięć G, po prostu mentalnie są tak przerażeni, że umrą. Ich, w ich mózgu zaczynają się dziać takie procesy, że faktycznie padają. Ty, i zacznie, i zaczną umierać. Zaczną umierać, bo wierzyli w to i zaczną umierać, nie? Pomimo tego, że nie chuja to pięć G nie zrobi, nie? Nie? To oni sobie mentalnie wmówią chorobę, będą chorzy, padną. Ale i teraz uważaj. I teraz to jest najlepszy motyw. I oni sami siebie wyginą. Nie? Ich nie będzie. Także koniec końców natura sobie poradzi sama sobie z ludzką głupotą. Natomiast Żeby tak nie było tak za słodko, nie? E, bo to jakby nie było dosyć, dosyć taka pozytywny taki news, że no idioci, idioci po prostu, e, że z tego świata zejdą, nie? To jednak jest, mam jeden mały zasadniczy problem i to jest z płaskoziemcami. Ponieważ płaskoziemca wierzy, że Ziemia jest płaska, tak? No dobra, w porządku. Wszystko jest fajnie. Jest jeden minus. Bo teraz tak, nawet jeżeli byś mu powiedział, panie, idź pan jasny szlak, uważasz, że jest płaska, nie? To idź pan na koniec, kurwa, tej ziemi i spierdol się w dół. I spadnij. I zginiesz, będzie dramat. No i teraz uwaga. I najgorsze w tym wszystkim jest to, że w momencie, kiedy taki gościu się podejmie takiego wyzwania, pójdzie, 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 no i co? I kurwa, po okrążeniu nad ranem, jak to mawiał Kazik, wróci. Wróci, bo po prostu okrąży ziemię dookoła. No, także to by było na tyle. Także moi drodzy, apeluję do was o jedno. Nie pada obecnie. Jest ładna pogoda, ale nie zapominajmy o jednym. Głowa nie służy do tego tylko, aby nie wlewało się do środka. Służy jeszcze do kilku innych czynności. Dlatego naprawdę prosimy o jakieś sensowne podejście do tematu. Proszę, proszę, proszę. Także e, liczę na komentarze, bo to oczywiście nazwę to tak jakoś tak poważnie, że była dyskusja, może faktycznie wbiją mi te milionowe wyświetlenia, bo na razie maksymalnie wyświetleń z serii Auto Error to mam sto czternaście. Także dziękuję wam kurnia bardzo za sto czternaście wyświetleń. E, no i co? No i to było na tyle, nie? Dziękuję pięknie i miłego dnia.